O.
Jak otwieram?
No.
Ja.
Co to jest?
Miecz laserowy.
I jaki kolor?
Czerwony.
Taki chciałeś?
Tak. Jo.
Składany. Ja ci. A tablet powiedział Mikołaj, że już ci kupił i pod choinką będzie jako drugi prezent w te święta.
Tak.
Okej?
Tak. Jest! Miecz laserowy! Już chcesz wyłączyć?
No, jeszcze otwieraj. Składaj go.
O tędy?
No tędy. Widzisz?
Mamo, patrz.
Czekaj, tam coś jeszcze wypada. Ale widzisz, można z niego robić. Można kilka dokupić. Czekaj, żeby nie popsuć.
Ale nie!
O tutaj, wiesz, trzeba nożykiem.
Patrz! I tu patrz!
A, to przynieś nożyka, idź.
I tu, i tu.
Albo nożyczki.
Ale w folii.
A, widzisz? Dobra, zatrzymamy, to będziemy otwierać.
Nie.
Tu? Trzymaj.
Nie. Ty